Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Biada wam! Sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do Niego idą. To o Królestwie Bożym i o tych, co ku Niemu nie prowadzą, ponieważ sami nie są nim zainteresowani. Przewrotność to słowo klucz. Obiecywać, ale samemu nie żyć obietnicą. Malować przed innymi piękne krajobrazy, ale samemu pośród nich nie żyć. Kreślić przed innymi granice, samemu je przekraczając. Mówić o Bożej obecności, żyjąc na co dzień bez Niego. Uzurpować sobie wobec innych miejsce należne Bogu, nie potrafiąc powierzyć Bogu swojego życia. Biada wam, mówi Jezus. Niech to biada nie będzie i naszym udziałem.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.